Witaj, tu Tomek Jagiełło z Mind Transformation Solutions. Dzisiaj chciałem powiedzieć o wytyczaniu celów. Z zamiarem zrobienia tego wideo noszę się od jakiegoś czasu, gdyż często zdarza się, że na kursie jest ktoś, kto ma z tym problem. Z reguły pada takie zdanie, ale ja nie wiem, czego chcę, lub nie wiem, czy to, co chcę, jest dla mnie właściwe. Postaram się w tym nagraniu odpowiedzieć na pytania, jaki wpływ na nasze funkcjonowanie ma ustalanie celów, jak nasz system nerwowy reaguje na brak celów, dlaczego część z nas jakoby nie wie, czego chce i jak to przekroczyć. Na koniec podam Wam prostą technikę, jak ocenić, czy podejmowana decyzja jest dobra, czy raczej nie. Najpierw sprawdźmy, gdzie postawa nie wiem, czego chcę jest w systemie profesora Gravesa. Więc e, jeśli uznamy system nerwowy jako pojemnik, jako pojemnik na nasze sposoby dawania sobie rady, na nasze strategie, na nasze przekonania, nasze wartości, pojemnik, który cały czas ewoluuje i zmienia się pod wpływem napływających, pod wpływem napływających bodźców z zewnątrz, po to, by zaakomodować nowe, e, nowe zmieniające się warunki, to pozostawanie na stanowisku nie wiem, czego chcę, albo czy to, co chcę, jest dla mnie właściwe, jakiej to dostarcza stymulacji do systemu nerwowego? Oczywiście nie dostarcza żadnej. Oznacza to, że tak naprawdę to, gdzie pozostajemy, to jest strefa komfortu. Nie ma tutaj żadnej stymulacji. Tu się nic nie dzieje. Pamiętajmy, strefa komfortu, w której przebywamy, jest bardzo ważną strefą, która służy wypoczynkowi. Bez niej bardzo szybko dotarlibyśmy do wyczerpania energii. Niemniej ta strefa służy odpoczynkowi i regeneracji, niczemu więcej. Im dłużej tutaj pozostajemy, tym bardziej ta strefa się kurczy, sprzyjając powstawaniu postaw ucieczkowych.
Jeśli przez dłuższy czas pozostajemy na stanowisku nie wiem czego chcę, to w najlepszym wypadku jedyne, co będziemy rozwijać wewnątrz naszego systemu nerwowego, to sposoby dawania sobie rady z frustracją bądź z życiem bez celu czy sensu. I oczywiście najskuteczniejszym <laughs> sposobem dania sobie rady z taką sytuacją jest znalezienie jakiegoś celu, który nada sens naszej egzystencji. No i tu koło się zamyka. Teraz ciekawą rzeczą jest, że nie rodzimy się z takim pomysłem, że nie wiemy, co chcemy robić. Jako dzieci dostarczamy sobie stymulacji cały czas, eksplorując środowisko na zewnątrz, eksplorując nasze wewnętrzne możliwości. E, nasza ciekawość i gotowość na eksperymenty jest stale aktywna. Gdzieś po drodze zaczynamy tracić tą postawę, przynajmniej niektórzy z nas. Być może w pewnym okresie rozwojowym słyszeliśmy od naszych zmęczonych rodziców na przykład coś w stylu: jesteś słomiany ogień, nic nie kończysz, albo nie zajmuję się tym czy nie tamtym, bo i tutaj pojawiał się jakiś dobry powód, dla którego mieliśmy przestać. W ten sposób nasze naturalne skłonności zaczęły być hamowane przez zewnętrzne środowisko. Jako młoda osoba postawiona w tak konfliktowej sytuacji zaspokojenia albo własnych potrzeb, albo zadowolenia naszych rodziców, wpadliśmy być może w pułapkę inercji. Być może była to opinia kogoś innego, kto był dla nas ważny, na przykład naszego brata, czy nauczyciela, czy kogoś takiego, co powstrzymało nas od robienia tego, co nas interesowało, a być może było to coś jeszcze innego. Jeśli nie wiemy, czego chcemy, można pomyśleć o tym na dwa sposoby. Albo nie eksplorowaliśmy wystarczająco dużo z tych czy z innych powodów, by odkryć, co lubimy, co nas fascynuje, a co nie. Albo też mamy przeczucie, co chcemy, ale strach przed porażką powstrzymuje nas od zaangażowania się i sprawdzenia, czy to jest to, co chcielibyśmy robić. Teraz wyobraźmy sobie, że życie jest jak wielki supermarket z mnóstwem towarów. Jeśli potraktujemy to jako metaforę, co moglibyśmy zrobić, żeby sprawdzić, co z tego, co jest w tym wielkim supermarkecie, lubimy, a czego nie lubimy? Zgadza się. Zanim zdecydujemy się na większą inwestycję, możemy używać próbek, testerów, kupować małe porcje. W ten sposób zaczniemy zdobywać doświadczenie. Może sprawia nam przyjemność ten czy inny sport. Być może muzyka, malarstwo, może wyjazdy, może nauka języków, cokolwiek. Żeby to sprawdzić, jedyną drogą jest robić trochę tego, trochę tamtego, aż znajdziemy to, co lubimy. Może się okazać, że to, co nas najbardziej fascynuje, przynajmniej przez jakiś czas, to bycie słomianym ogniem. Samo próbowanie wielu rzeczy bez poświęcania się temu bez reszty.
Jeśli chodzi o strach przed porażką, którego podłożem może być na przykład strach przed odrzuceniem lub brakiem akceptacji, to jest prosty sposób na przekroczenie takiego ograniczenia. Ci z Was, którzy byli na kursie, wiedzą, jak w kilkanaście minut pozbyć się zainstalowanego w podświadomości strachu przed odrzuceniem. Tak naprawdę rodzimy się tylko z dwoma strachami. Strachem przed upadkiem z wysokości i strachem przed głośnymi dźwiękami. Reszta strachów to wyuczone reakcje, które zawsze możemy zmienić. Czasem oczywiście problem może być głębiej, w tym na przykład co sobie myślimy. I tu znowu na kursie przekazujemy narzędzie, które są dobrym remedium na taki problem. Wszystkie negatywne opinie na swój temat możemy potraktować jak ograniczające decyzje, odnaleźć ich źródłową przyczynę i podjąć nowe, bardziej korzystne decyzje, przynajmniej jeśli nie chcemy już dłużej wierzyć w coś, co nas osłabia. Teraz, co się stanie, jeśli wytyczymy cel? <clears throat> Co się stanie? Powiedzmy, że tu jest teraz. Co się stanie, jeśli wytyczymy cel? W modelu Gravesa oznacza to po pierwsze stymulację. Oznacza to rozwój zarówno szeroko rozumianych sposobów radzenia sobie, jak i rozwój samego pojemnika systemu nerwowego, gdyż każda nowa aktywność, którą podejmujemy, znajduje swój wyraz w strukturach neuronalnych dzięki, dzięki neuroplastyczności mózgu i układu nerwowego. Dodatkowo rozwijamy nową strategię, jak rozpoznawać, czy to, w co inwestujemy czas i energię, jest czymś, co chcemy, yy, lubimy robić, czy być może nie. W ten sposób możemy rozbudować brakujące doświadczenie, które aktywności sprawiają nam radość, a które nie. Wreszcie, bez względu na to, czy wytyczymy cel i zrealizujemy go, powiedzmy, w stu procentach, czy być może w siedemdziesięciu pięciu procentach, czy też być może w mniejszej ilości procentów, z punktu widzenia rozwoju dokonaliśmy postępu, wykonaliśmy jakąś pracę, przeszliśmy jakąś drogę, zdobyliśmy nowe doświadczenie, które w ten czy w inny sposób wzbogaca nas. Nie musimy być zawsze konsekwentni. Jeśli zdecydujemy, że dłużej czegoś nie chcemy robić, to możemy przestać. Problem pojawia się wtedy, jeśli nie przyznajemy sobie prawa do reewaluacji celów, planów, czy też terminów ich realizacji. Ale życie jest zbyt cenne, by w imię bycia konsekwentnym zajmować się rzeczami, których już nie chcemy robić. Z drugiej strony ostatnie odkrycia, odkrycia w neurologii wskazują, że jeśli wytyczymy nawet małe cele i je realizujemy, poziom dopaminy produkowanej w systemie nerwowym jest wielokrotnie wyższy niż gdy doświadczamy tego samego bez wytyczenia celu. Dopamina jest jednym z neurotransmiterów i jest odpowiedzialna za poczucie satysfakcji i spełnienia. Wiedząc o tym, możemy sami regulować poziom e, radości w naszym życiu. Jedną z rzeczy jest, zamiast dryfować bez celu czy sensu, wytyczyć nawet małe cele i realizować je, przyjmując jako jedyne kryterium oceny siebie z wczoraj. Jeśli dziś, choćby w nieznacznym stopniu jesteśmy lepsi niż wczoraj, możemy być pewni, że podążamy we właściwym kierunku i to jest najważniejsze. Na koniec obiecana technika. W N L P istnieje bardzo proste narzędzie do oceny, czy decyzja, którą podejmujemy, jest właściwa, czy nie. Nasz mózg posiada swój własny język kodowania znaczeń i jeśli będziemy uczciwi wobec siebie, możemy użyć tego języka do rozpoznania, czy podejmowana decyzja jest właściwa, czy nie. Jak? Bardzo proste. Przypomnij sobie teraz decyzję, która kiedy ją podejmowałeś, wiedziałeś, że to dobra decyzja. Po tym, gdy ją podjąłeś, okazało się, że była to dobra decyzja i wciąż jest to dobra decyzja, mimo że jakiś czas upłynął od jej podjęcia. Na przykład miałeś przeczucie, że pojechanie na wycieczkę, powiedzmy dziesięć lat temu do Włoch, na Mazury czy gdziekolwiek, to był dobry pomysł. Pojechałeś, okazało się, że było super i kiedy teraz o tym myślisz, wciąż uważasz, że to był dobry pomysł. Albo na przykład miałeś przeczucie, że ta czy inna praca to coś dla ciebie. Zatrudniłeś się i podobało ci się i wciąż uważasz, że to była dobra decyzja. Ok, teraz znajdź coś takiego w swojej historii. Jeśli potrzebujesz, zatrzymaj wideo teraz i włącz ponownie, kiedy znajdziesz taką rzecz. Masz to? Ok, super. Kiedy myślisz o tej dobrej decyzji, czy masz obraz? Gdzie ten obraz jest? Wiem, dla niektórych z was będzie to w głowie, ale gdzie on jest? Pokaż dokładnie ręką. Wyciągnij rękę i pokaż, gdzie to jest. Blisko czy daleko? Czy to jest duży obraz?
czy mały obraz? Czy on jest kolorowy, czy jest czarno-biały? Czy jest to film, czy być może slajd? Z dźwiękiem, czy bez dźwięku? Ok, teraz wyczyść ekran, pomyśl o czymś innym. Na przykład, jakie to uczucie, gdy przeciągniesz paznokciami po szklanej tablicy. Okay. Teraz pomyśl o decyzji, którą gdy podejmowałeś, wiedziałeś, że to była zła decyzja. Mimo to podjąłeś ją. I okazało się, że była zła. I wciąż myślisz, że to była zła decyzja. Na przykład coś ci mówiło, żeby nie kupować tego auta. Kupiłeś. Okazało się, że to był zły zakup. I wciąż, kiedy o tym teraz myślisz, to uważasz, że to był zły zakup. Albo czułeś, że nie powinieneś czegoś robić lub gdzieś iść, jednak zrobiłeś to. A okazało się to być katastrofą. I gdy teraz o tym myślisz, wciąż uważasz, że to była zła decyzja. Jeśli potrzebujesz, zatrzymaj wideo teraz i znajdź taką rzecz i włącz wideo ponownie. Okay, masz coś takiego? Kiedy myślisz o złej decyzji, czy masz obraz? Gdzie ten obraz jest? W głowie, wiem, ale gdzie? Sprawdź, wyciągnij rękę i wskaż na to, gdzie to jest. Czy to jest blisko, czy daleko? Czy to jest mały, czy duży? Kolorowy, czy czarno-biały? Czy jest to film, czy jest to slajd albo stop klatka? Niemy, czy z dźwiękiem? Ok? Masz to? Wyczyść ekran, pomyśl o czymś innym, na przykład jakie to uczucie, jak dotkniesz językiem terminali baterii? Ok. Teraz, kiedy porównasz te dwa obrazy dobrej i złej decyzji z przeszłości, odkryjesz, że nie tylko są w dwóch różnych miejscach, są pomiędzy nimi inne różnice, takie jak wielkość, kolor lub jego brak, film lub slajd, dźwięk lub jego brak i tym podobne. To jest właśnie ten ukryty język kodowania znaczeń używany przez nasz mózg. Teraz to, co jest ciekawe, jeśli zaczniesz sprawdzać inne decyzje swojego życia, odkryjesz, że te, które były i wciąż są dobre, będą miały obraz o podobnych właściwościach, jak ten pierwszy, który odkryłeś. Sam obraz będzie prawdopodobnie inny, ale właściwości takie jak lokalizacja, dystans i pozostałe będą podobne lub dokładnie takie same. To samo dotyczy wszystkich złych decyzji z przeszłości. One również będą miały obraz o podobnych właściwościach do tej złej decyzji, o której myślałeś wcześniej.
To, co jest ciekawe, to to, że jeśli teraz chcesz podjąć decyzję i nie wiesz, czy to jest dobra decyzja, zrelaksuj się i pomyśl o tej decyzji. Kiedy o niej myślisz, sprawdź, gdzie pojawia się obraz. Jeśli pojawia się tam, gdzie obrazy dobrych decyzji z przeszłości, to z dużą dozą prawdopodobieństwa jest to dobra decyzja. Oznacza to, że na nieświadomym poziomie mamy już odpowiednią ilość danych do ocenienia. Jeśli jednak obraz pojawia się tam, gdzie trzymasz obrazy złych decyzji, może lepiej zastanów się, czy jesteś gotów na szybki proces uczenia się. Nie traktowałbym tego, tej techniki jako wyroczni, raczej jako wskazówkę oraz ćwiczenie do słuchania własnej intuicji. Każdą, nawet najlepszą decyzję można zawsze zamienić w katastrofę. I z każdej katastrofy można się wiele nauczyć. To tylko od nas zależy, jak wykorzystujemy doświadczenia swojego życia. I to by było na tyle na dzisiaj. Jeśli było to przydatne dla Ciebie wideo, udostępnij je proszę. Być może przyda się ono również komuś innemu. I do zobaczenia następnym razem.